W dzisiejszym odcinku Minecrafta będę naprawdę bardzo zmniejszony i moim zadaniem będzie zdobyć trofeum. Jednak nie będzie tak prosto, ponieważ będzie towarzyszyć mi trójka łowców, których zadaniem będzie mi w tym przeszkodzić. Siema łowcy.
Hejka, Natajka.
Siema.
Siema łowcy, siema Jeżu, siema żaba, siema mamut.
Siemano.
Hello, hello. Zasady są takie. Wy macie kompasy, które prowadzą was do mnie. Pokażcie, Ma macie? Macie te kompasy? Okej,
Mamy, mamy, mamy,
Mamy,
każdy ma kompas.
mamy.
mamy, mordeczko.
Dobre, dobre, dobra. Za to ja mam kompas, który zaprowadzi mnie. O kurde, spadłem chyba gdzieś. Jezu, tak się ciężko gra w tego Minecrafta, będąc tak małym, naprawdę, ludziska. A ja mam kompas, który prowadzi mnie do trofeum. E, za chwilę wyruszę w podróż, wy dacie mi sześćdziesiąt sekund, po czym zaczniecie mnie gonić i jeżeli któryś z was mnie zabije, to wtedy wygrywacie. A jeżeli ja zdobędę trofeum, to wygrywam ja, okej? Wszyscy ogarniamy zasady?
No tak, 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 proste zasady.
Okej, ogarniamy zasady. Nie wiem, gdzie jest jeszcze Tritsus. Okej, on tam chyba spadł.
Łowcy do boju!
A ty, jeżeli chcesz więcej odcinków z tej serii, zostaw łapkę w górę i napisz w komentarzu, jak sądzisz, kto w dzisiejszym odcinku wygra konkurencję. Czy uda się nam zdobyć trofeum? Ja mam nadzieję, że tak, ale nie będzie łatwo. Chociaż chłopaki, nie wiem, czy właściwie mnie zauważycie nawet, jak będę mam śmigać tu pod nosem. Jakby, serio, jestem mniejszy niż źdźbło trawy, dosłownie. Jakby, to jest źdźbło trawy, jest ze dwa razy większe ode mnie. <laughs>
Tak, taki, taki wariacik będzie śmigał, nie? Taki wariacik.
Ta, tak, jak mrówka, totalnie. Dobra, lecimy, słuchajcie, sześćdziesiąt sekund. Mam nadzieję, że nie będą cheatować i będą e, wszystko rozgrywać uczciwie. Lecimy w takim razie za e, strzałeczką i mamy już przed sobą wioskę, więc perfekcyjnie. Mam nadzieję, że e, coś tam znajdziemy sensownego, jakieś jedzonko. O kurde, krówki, dobra, nie, nie, nie. Nie zabijamy żadnych krówek, póki nie mamy mieczyka, bo nam zejdzie na to po prostu pół godziny. Tutaj mamy jakieś dyniosławy, bardzo dobrze, bardzo dobrze. Lecimy, lecimy. Yo, ale serio, będąc tak małym, aż mam flashbacki z naszej serii survivalowej. Okej, czy jest e, tutaj farma, czy jest kowal? Okej, jest woda jakaś, jest... O, jest kowal, jest kowal, jest wejście, dobra, mamy to, mamy to. Jest żelazo, ludzie, i jest złoto. Złoto nam się może przydać na jabłuszko, wiadomo. Mamy pięć e, żelaza. Co to znaczy, że mamy pięć żelaza? Pięć żelaza to możemy zrobić kilof i mieczyk. Który... Jest drugi kowal! Jest drugi kowal! Nawet nie wiedziałem, że w wiosce mogą być dwaj kowale. E, mamy mie... <laughs> Ej, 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 ej! Co się stało? Co się stało? Pierwszy raz, słuchajcie, chyba widzę dwóch kowali w wiosce. A przynajmniej nie kojarzę, dobra. Ale za to nie ma żadnej farmy. Albo mi się wydaje, albo nie ma żadnej farmy. Lecimy dalej, słuchajcie. E, chłopaki nie wiedzą, gdzie jest e, trofeum i musimy tą wiedzę właśnie wykorzystać. Znaczy ich nie wiedzę, tak naprawdę. E, nie chcę się wkopywać, póki nie mam jeszcze drewna. Mimo że mógłbym, bo mamy kilof, tak tylko przypominam. Ale wydaje mi się, że możemy spokojnie zebrać, e, słuchajcie, jedno drewno, a właściwie dwa drewna, tak żeby zrobić sobie crafting table oraz jakieś podstawowe narzędzia w stylu mieczyk, bo w sumie kilof już mamy, więc przynajmniej tyle. Dobra, przejdźmy się jeszcze kawałeczek, przejdźmy się kawałeczek, dobra. E, I najlepiej bądźmy na jakiejś otwartej przestrzeni, ponieważ słuchajcie, w otwartej przestrzeni ja mam przewagę, ponieważ ja ich zauważę z daleka. E, oni są duzi, jest ich trzech, a ja jestem sam i jestem naprawdę maciupeńki.
jakby po prostu będę wiedzieć, że się zbliżają, prawda? Dobra, myślę, że już spokojnie minęły na dwie minuty. O kurde, tutaj są pieski, ja nie mogę. Gdybym tylko... O, czemu one się biją? A, one owce zabijają. Owce zabiły, tak! Tak, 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 mięsko, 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 dobrze. Słuchajcie, wilki by się nam tak bardzo przydały, ale niestety, e, no nie mamy kości, więc nie możemy nic z tym zrobić. E, Okej, więc znajdźmy jakąś otwartą przestrzeń, trochę bardziej niż to, gdzie teraz jesteśmy e, i spróbujmy skraftować podstawowe itemki. Dobra. Szybka akcja, szybka akcja. Mamy więc crafting table, okej. I zrobimy mieczyk. Mamy miecz, ludzie! Mamy miecz. O kurde, dwa miecze. No ładnie, teraz bierzmy ten crafting table, zbierzmy ten crafting table i zawijajmy dalej. Z mieczem nie będzie już tak ciężko. Jakby <laughs> przynajmniej tyle. E, I myślę, czy nie byłoby całkiem smart, całkiem mądrym rozwiązaniem zrobić na nich jakieś pułapki, bo w końcu muszę jakoś to wykorzystać, że jestem taki mały i w sumie ciężko będzie mnie czasami zauważyć, bo mogę się wepchnąć w jakieś miejsce, w które oni nie są w stanie wejść. To jest naprawdę solidna przewaga. Okej, lawa, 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 o kurcze. Nie mam wystarczająco. Aj, głupi jestem z tym mieczem. Kliknąłem głupio. Zrobiłem dwa miecze. Mogłem zrobić, słuchajcie, teraz wiaderko lawy i z takim wiaderkiem lawy byśmy mieli... O kurde, oni tu idą, oni tu idą, oni tu idą. O, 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 o. Jo, no widzę was, chłopaki, jesteście tutaj.
No gdzieś ty jest.
Musi tu być, musi tu być, bo kompas wariuje, kompas
<gasps> O jo, to jest O P,
Gdzie ty jesteś?
wariuje, on tu gdzieś musi być.
to jest O P, to jest O P opcja. Trochę bug, trochę bug, okej.
Ty jesteś?
Jezu.
E, no, powiem wam, że chłopaki...
Grzyby ci pewnie spod... Nie. Jesteś.
Jest tu!
Tu, plecy, plecy!
Jest.
<laughs> Ej, ojo, wy nie macie, wy nie macie mieczyków?
Ta pchła!
Wy nie macie
Nie!
Ale
mieczyków?
Ale cię, nie, zabił mnie!
Mieli
Yo! Żadnych mieczyków nie
jego nie,
drzewa!
zrobili! Co jest?
nie da się, nie da się go...
Go się nie da uderzyć!
<laughs> Nie, da się uderzyć.
Nie da się go uderzyć!
Ej, no mamut, możesz mnie uderzyć? Ej.
Jesteś nie widzę cię.
O nie!
A!
<laughs> Nie da się uderzyć, mamut mnie uderzył, mamut mnie uderzył, kilka razy nawet.
Nie.
Dobra, ej chłopaki, chyba musicie zrobić lepsze mieczyki, znaczy jakiekolwiek mieczyki.
Nie!
<laughs>
Dobra. Nie, masz przekichane, młody.
Dobra, panowie, zbroimy się teraz, zbroimy się.
Okej, ale dobrze przynajmniej wiedzieć, że <laughs> ciężko się ze mną bić, skoro tak latam. Chyba dobra strategia.
Stary! Jest mega ciężkie.
No, jestem stary, da się uderzyć.
Nie da się uderzyć. Znaczy da się, da, dobra, da się, no.
Mamut mnie uderzył kilka razy. Jakby troszeczkę życia straciłem, nie powiem, ale <laughs> to było całkiem zabawne.
Dobra, panowie, speedrunujemy zbroję z diaksów i zobaczymy wtedy, czy się go nie będzie uderzyć.
Dobra, mamut, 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 ma zadanie.
O nie, o nie, o nie.
<laughs> Okej.
Okej, zapomniałem o tym kompletnie powiedzieć, ale to trofeum, po które ja teraz biegnę, można zdobyć tylko diamentowym kilofem. A to oznacza, że musimy za chwilę iść do tych podziemi faktycznie e, i musimy wziąć do roboty. Ale zanim to, e, musimy wykorzystać to, że mamy teraz chwilę przewagi. Taką dosłownie sekundkę mamy przewagi, ponieważ oni zaczynają od samego początku. Są w tamtym miejscu, gdzie zaczynaliśmy grę, więc teraz mogę jeszcze szybko zdobyć troszeczkę... O kurde, jak się tu podsa... Jak się tu podsadzić? Dobra, tą wełną się podsadzę, wejdę tutaj, podejdę. Zbierzemy, słuchajcie, troszeczkę kamienia, trochę węgla. Muszę mieć takie rzeczy, um, tak żeby zrobić siekierkę zebrać sobie jedno drzewo całe i mieć trochę zapasu drewna pod ziemię, bo nie chcę utknąć pod ziemią bez drewna, bo to jest najgorsze. E, więc zbieramy, słuchajcie, ze dwa drzewa, lecimy w dół e, i yo. Yo, szczerze mówiąc, myślałem przez chwilę, że będzie tragedia, kiedy oni podbiegli do mnie, ale no na szczęście faktycznie to musi być serio ciężkie walczyć z kimś takim jak ja. W sensie, jeżeli są sprytni, a chyba są, e, to mogą, słuchajcie, wykminić, że bardzo łatwo byłoby mnie zabić na przykład wiaderkiem lawy. Po prostu ja do tej lawy super łatwo wpadnę, jeżeli cokolwiek takiego będzie przede mną. No ale e, miejmy nadzieję, że jednak na to nie wpadną, nie będą na tyle mądrzy i będą próbowali mnie bić jakimś mieczykiem, albo jeszcze lepiej łukiem. <laughs> Powodzenia. Dobra, jesteśmy więc w jakimś cave'ie. Idealna sytuacja, moi mili. Jesteśmy więc z pochodnią i możemy schodzić na dół, na dół, na dół, na dół, dokąd nas zaprowadzi ten cave? O kurde, o kurde, czemu nie zrobiłem tarczy? Czemu nie zrobiłem tarczy? Mogę zrobić tarczę, przecież mam żelazo i mam, o, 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 mam łuk, znaczy nie łuku, nie mam, ale mam strzały. To w sumie byłoby ciekawe, jak taki bąbel strzelać z łuku. To, to przecież dobry pomysł. E, Okej, tarcza, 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 tarcza. Czy mogę zrobić tarczę? E, come on, come on, come on. Mogę zrobić tarczę, dobra, więc tarcza, wiadomo, nam się bardzo przyda do walki ze wszelkimi potworami, a ja z kolei nie mam jedzonka. O nie, o nie, dobra. Słuchajcie, w cave'ie będzie mnie ciężej znaleźć, ale jeszcze ciężej będzie mnie znaleźć, jeżeli zacznę zaraz, słuchajcie, wchodzić sobie na dół, kopać, dobra, kopanie jeden blok pod siebie może jest głupim pomysłem i może faktycznie nie powinien tego robić, ale kopanie przed siebie nie jest aż takie złe. Dobra, teraz jednak wracamy do kopania pod siebie. Obyśmy nie wpadli do żadnej, kurcze, głupiej lawy. O, okej. Gdzieś jesteśmy? To nie jest lawa na szczęście, tylko wodna jaskinia. I to bardzo dobrze, robimy kolejne komplikacje, tak żeby było nas ciężej znaleźć. Myślę, że to bardzo, bardzo sprytne. Tutaj w ten sposób i kopiemy się w dół. Jesteśmy na dwudziestej dziewiątej, dwudziestej siódmej, dwudziestej szóstej kratce i musimy szukać diaksów. Kurczę, szczerze mówiąc, znalezienie diaksów będąc takim bąblem może być wyzwaniem, chyba że znajdziemy cave'a, albo chyba że będziemy sprytni i będziemy kąpać na rogu chunków. E, o co chodzi? Dobra, wytłumaczę teraz e, tajny sposób, jak kopać diamenty, jak się jest w desperackiej sytuacji, jak my teraz i chce się zdobyć je szybko. E, słuchajcie, kopiemy na granicy chunków, a wtedy mamy większą szansę na szybkie znalezienie diaksów. Dlatego też, e, słuchajcie, trzymajcie kciuki, żeby to wypaliło. E, zbieramy żelaza więcej. Żelazu, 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 żelazu się super może przydać, ale nie aż tak, więc więcej go nie zbieram. Na jakieś wiaderko najwyżej, prawda? I myślę, czy nie przydałoby się jednak, mimo wszystko, mimo że naprawdę czuję, że oni chodzą mi po piętach, zrobić piecyk. Piecyk, w którym przepalimy to mięsko, jedno mięsko, które mamy, ale jednak mięsko, e, i będziemy mogli, no wiecie, tak jakby sobie odrodzić to życie, bo trochę przypał, że mamy tak mało życia. Mogą nas dopaść, a nie chcę tego. <laughs> Okej. Jakby jeżeli nas dopadną, mają mnie na dwa hity?
Może jeden hit, zależy jakie mają zbrojki, zależy co oni tam mają. E, a teraz, no, no, zrobiło się lepiej, dużo lepiej. Dobra, zbieramy i lecimy dalej.
Ej, mam diamenty!
Co? Masz diamenty, żaba?
I ej, bez kitu! Skopałem się ide...
Yo! Jak to masz diamenty?
praktycznie idealnie skopałem.
Jak to ma diamenty? Dobra, ja w ogóle za wysoko kopię.
Ej, graf!
Teraz zgarnąłem. <clears throat> Co? A bo ty robiłeś sposobem grafa jakimś.
Tak, tak.
Skubaniutki, skubaniutki, dobra. No ja nie znam sposobów grafa, to ja nie, nie mam diaksów, nie.
Okej. Ja też mam diaksy.
Ja, te, ja też teraz to robię, bo jestem na bagnie.
Co jest grane? Co jest grane z nimi, ludzie? Ja będę mieć ostatni diaksy, tylko ja potrzebuję diamenty.
Ale dealer, dealer, dobra, dealer, pomogę ci. To m- może być w rzece, wiesz? Też.
Ta, może być w rzece, stary. Nie, ja ci nie powiem.
No naprawdę, no.
Nie, ja ci nic nie powiem, ja ci nic nie powiem, Zaba, gdzie ja jestem, bo tutaj próbujesz mnie tutaj...
Ale <laughs> ja ci mówię, jak można znaleźć diaksy łatwo.
No, no, no. Okej, dobra, to sposób, jak znaleźć diaksy? Powiedz, żaba, jak znaleźć diaksy?
Ale nie, bo się... Nie wiem, czy to jest... Nie pamiętam tego dokładnie, ale to było tak, że jak miałeś gravel w rzece.
Ale znalazłeś diaksy!
No, <laughs>
Yo! Patrzcie, co się stało! Patrzcie, jaka lipa, jestem nieprzytomny. Zagadałem się z chłopakami. E, tutaj wiecie, oni mi mówią jakieś rzeczy. Ja nie powinienem w to wchodzić, słuchajcie. Teraz przez, przez, przez swoją głupotę nie mam e, kilofu e, żelaznego. No pozdro sześćset. Dobra, szybko przepalamy w takim razie. Zróbmy sobie kamienny kilof. Będzie to lepsze niż nic. E, musimy znaleźć, słuchajcie, jakiekolwiek diaksy. Ej, <laughs> ulepszenie. O nie, mam najpierw żelazny kilof, a potem kamienny. No super, okej, okej. Typowy Minecraft speedrun. I szukamy nadal diaksy. Nadal idziemy w dobrą stronę, więc y, nie czuję się, że popełniam jakiś błąd, że marnuję czas idąc, bo jakby idziemy w dobrą stronę, nie wiem, to trofeum jest dalej niż mi się wydawało, ale też z tego, co chłopaki powiedzieli, wszyscy mają już tam właściwie diaksy w tamtym teamie. To jest bardzo zła sytuacja, bardzo niedobrze i um, no, mam powody chyba, żeby się obawiać, e, ale na szczęście mamy już żelazo, chill. E, czy ja mogę zrobić jakąś część zbrojki sobie? Nie, ale mogę zrobić wiaderko, ale póki co się z tym wstrzymam, bo to nie jest też jakoś desperacko niepotrzebne wiaderko. Ale myślę, że faktycznie to byłoby całkiem mądre użyć wiaderka na nich, bo jak mówię, <laughs> jestem małym bąblem i będzie ciężko, tak też mi się wydaje, mnie dorwać, a z wiaderkiem e, eh, myślę, że będzie można fajnie z nimi zawalczyć. Zwłaszcza jak mają jakieś diamentowe miecze, a pewnie zrobili miecze, nie zrobili zbrojek, oni chcą mnie dorwać. Diaksy, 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 diaksy. O kurde, <laughs> aż wyrzuciłem z ekscytacji kilo. Dobra, jeden, dwa, trzy, cztery. Yo, mamy cztery diamenty. To jest więcej niż potrzeba, bo potrzeba nam tylko diamentowy kilof tak naprawdę. A to, ej, i my jesteśmy chyba bardzo blisko tego trofeum. A to oznacza, że musimy tylko wydostać się na górę O nie, ale oni mogą tam czekać. Kopiemy się w takim razie na górę. E, mamy wszystko gotowe. Nie, nie mamy nic wszystkiego gotowego, nie mamy zrobionych rzeczy. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Cztery diamenty. E, co mogę zrobić? To mogę zrobić kilof i łopatę. No łopaty nie potrzebuję, a kilof muszę mieć. E, więc no, mogę zrobić tylko kilof tak naprawdę. E, to mogę schować, okej. E, nie, czy nie odciszyć zaraz i gadać z chłopakami, tak żeby wiedzieć mniej więcej, co się dzieje, żeby mieć... A nie, nie powinienem wiedzieć, co się u nich dzieje. Wychodzimy już zaraz na powierzchnię, mam wrażenie. Okej. E, I e, pytanie tylko, jak daleko do trofeum ode mnie jest? Au! Ej, czemu się nie kopię do góry nad siebie po prostu? <laughs> Jestem jakiś nieprzytomny chyba, okej. Chociaż e, chyba po prostu z drugiej strony, jak to robiłem, myślałem sobie o tym, że e, yo, jakby oni mogą tu być. Czekaj, wyłączmy sobie chunki, już nie potrzebuję tych informacji. E, I okej. Jest... O! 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 Ktoś tam jest. Czekajcie, odciszę się.
O, siema.
Co robicie, chłopaki? Co tam?
No właśnie spotkałem się z Tritsusem.
Co?
Spotkałeś się z Tritsusem?
O nie!
O, ej, tutaj
O nie!
<laughs> Czy ty się spotkałeś?
jest!
O nie! Ile wy macie tych diaksów? Co jest z wami? Czy wy, czy wy próbujecie zabić łukiem?
Ała! Jeszcze mnie szkielet bije!
<laughs>
Gdzie ty jesteś?
A gdzie wy jesteście?
Nie, nie musisz się interesować, mamo.
Bijemy się! Daleko!
Co jest ten z siekierą diaksową? Co jest grane? Okej, au, au, o kurde, o kurde.
Nie da się go walnąć, no!
Goń go, goń go, goń go!
Da się mnie walnąć, żaba, da się
Gdzie on jest?
Raz
mnie walnąć.
Tritsus mówi, nie ja!
klepnąć chociaż.
Dobra, dobra, dobra. A, sorry, sorry, sorry.
O nie, patrzcie w dół!
Okej, okej, okej.
Spadłem w dół! Spadłem w dół, nie!
Chodź tu, dealer!
Kurde. Robi się niedobrze, robi się niedobrze. Ten spadł w dół, ten jeszcze tutaj jest. Na strzała, typek!
O nie!
<laughs> Dobra, okej, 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 dobra, dobra, dobra. Nie jest źle, nie jest aż tak źle.
Jak stąd wyjść, no? Co jest? Nie no. O, okej, może chyba mam wyjście.
Zobacz, ty wpadłeś do kanionu.
Nie! Nie wpadłem.
<laughs> Okej, dobra, dobra, to mi się podoba. Jezu, ile miałeś... Ile miałeś serduszek, Jeżu?
A cztery.
A, aha. Aha, okej, dobra, dobra, to ja miałem dużo więcej.
Gdzie ty jesteś?
Dużo
Nie no.
Gdzie ty jesteś?
więcej.
Szczylu mały.
Wiesz co, żaba? Nie wiem, jak to powiedzieć. Ja jestem, ja jestem przy trofeum, mordy, ale wy macie łuk chyba.
O nie.
Jak
Gdzie
Nikt, ja...
dobrze widziałem.
trofeum?
Czy ktoś tu jest?
Ej, bez
Trofeum.
Coś tu jest?
kitu, ej, bez kitu, tu coś lata.
Coś tu jest? Czy coś jest? Tak, to jest chyba trofeum, chłopaki, to jest chyba
Gdzie on jest?
Widzę!
trofeum. <laughs> Teraz już możecie mnie znaleźć chyba. Już teraz jestem do znalezienia.
Dobra, wbijamy, wbijamy po
Ej.
O, czy wy się budujecie?
trofeum.
Czy wy się budujecie?
Wbijamy przed i po trofeum.
Budujesz do góry!
O, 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 o! O nie, tamten szybko buduje, bo pewnie. Żaba, czy ty umiesz szybko budować?
Ja nie wiem, co się... Masz jajkiem! Jajkiem masz!
O kurde, takie jajko to może mi coś zrobić.
No nie! Tak, <laughs> tak blisko.
O kurde, dobra. O nie, <laughs> jestem taki mały, jak ciężko się budować na boki.
Ernest.
O shit, o shit.
Nie no, Ernest.
Dobra, dobra,
Nie no.
Lecę po niego.
dobra, dobra, okej, okej, okej.
Szybciej le!
Co tam, Jeżu?
Gdzie wy jesteście? Ja...
No przy trofeum!
Co?
Co tam, Jeżu?
Nie mogę was znaleźć.
O nie, mamut!
Biegnij, biegnij do kompasu.
A...
Biegnij do, kom- biegnij do kompasu jak najszybciej.
Już teoretycznie mógłbym zebrać te trofeum, ale tak bardzo kusi, żeby poczekać na ciebie tutaj, Jeżu.
Wiem, biegnę, biegnę.
Tak bardzo kusi! Nie!
O!
Zrobiłem głupotę!
Poleciał, poleciał.
Najgorszą głupotę!
Padłeś?
Przykozaczyłem! O nie, żaba Minecraft! Najgorszy pifeł...
Nie mam czym się, nie mam czym się budować, a to nie jest gravel.
Nie gadaj. Czemu? Co? Jak się nie masz czym budować? O, na górze jest Tritsus.
No nie mam się czym budować.
O kurde, o kurde. Panowie, za mocno, za mocno ten odcinek. Co jest grane? Co się dzieje?
Czekaj, czekaj. Już do ciebie lecę.
O, nie, nie!
Ty jesteś?
O nie, jeszcze mamut przyszedł! Przyszedł trzeci!
Dilerek!
Co?
Dilerek, gdzie jesteś?
Stary, jestem tu, gdzie jestem, a co?
Czekam na ciebie.
Czekasz na mnie?
O? O nie, zebrał to! Od dołu to zebrał!
<laughs> Okej, zebrałem, zebrałem, panowie.
Nie no, ale ja się tak...
Udało się, udało się, ale szczerze, Jeżu, bałem się, że się ogarniesz, że jestem pod tobą. Jeszcze chciałem cię podkopać, ale...
Ach.
Ale już nie ryzykowałem. <laughs> Ej, mocno, mamut, mamut spóźniony na imprezkę wpadł.
<laughs> No, no.
<laughs> Yo.
Mówisz coś o nim? <laughs> Ja się tu dalej buduję.
Yo.
Ja się tu dalej buduję do góry.
Ha, dobra. Nie, to już nie ma, już nie ma żaba tam trofeum, już nie ma trofeum. Dobra, panowie, ale ładnie było, nie? Jakby myślałem, że już to... Miałem trzy serduszka, wiecie o tym? Mogliście... Jeden strzał, Ernest, miałeś, stary.
No ale się nie da.
Kurde.
Jeden strzał. No, ale nie, rzeczywiście, jakby to jest O P, bycie takim maluchem jest O P, jakby to musiało być straszne.
O.
Jak, jak walnąć, kurczę, muchę, trafić łapą, no nie? Dobra, więc dzięki za obejrzenie odcinka.
O.
Słuchajcie, kanały chłopaków macie w kartach, wpadajcie do nich, subskrybujcie naszą całą ekipę i my słyszymy się już jutro na tym kanale. Do usłyszenia, elo!
O.